Oto Wavelo, całkowicie nowy system rowerów publicznych dostępny dla wszystkich krakowian i turystów. Dzięki Wavelo poruszanie się po Krakowie jest wygodniejsze, przyjemniejsze i niejednokrotnie szybsze niż innymi środkami transportu. Chcesz przejechać się nowym rowerem Wavelo? Zobacz, jak to zrobić krok po kroku. Na początek załóż konto użytkownika na stronie wavelo kropka p l lub przez aplikację mobilną. Potem wybierz plan abonamentowy, podaj informacje o płatnościach i ustaw własny czterocyfrowy kod PIN. Rower Wavelo wypożyczysz, odblokowując go przy pomocy klawiatury z tyłu roweru. Zidentyfikuj się w systemie. Zrobisz to za pomocą numeru konta użytkownika lub telefonu podanego podczas rejestracji. Możesz też skorzystać ze skojarzonej z kontem dowolnej karty zbliżeniowej. Takim identyfikatorem może być na przykład Twoja krakowska karta miejska. Przejdź dalej, wciskając zielony przycisk i wpisz swój numer PIN. Teraz możesz wyciągnąć blokadę. Schowaj ją w uchwycie z boku tylnego koła. Uważaj, żeby jej nie zapomnieć, bo nie będziesz mógł sprawnie zwrócić roweru. Z kolei, jeśli nie jesteś w pobliżu stacji Wavelo i chciałbyś zarezerwować rower, zlokalizuj go używając aplikacji mobilnej lub strony internetowej i zarezerwuj zdalnie. Rower będzie na Ciebie czekał przez piętnaście minut. Zanim na niego wsiądziesz, wprowadź swój PIN, wyciągnij blokadę i schowaj ją w uchwycie. W odblokowanym rowerze światła włączą się automatycznie. Przed jazdą zadbaj o wygodę i dopasuj wysokość siodełka. Swobodnie korzystaj z przedniego koszyka, wytrzymującego nawet do dziewięciu kilogramów obciążenia. I wsiadaj! W trakcie przejażdżki możesz kontrolować informacje o czasie, dystansie i kosztach podróży na ekranie obok klawiatury lub w aplikacji mobilnej. Ponadto każdy rower ma wbudowany G P S, który umożliwia Ci również dokładne zobaczenie przejechanej trasy. Chcesz się zatrzymać na chwilę, ale wolisz jeszcze nie zwracać roweru? Przypnij go w dogodnym miejscu, używając blokady i wciśnij przycisk Postój na klawiaturze. Upewnij się, że na ekranie widzisz upływający czas postoju. Złapałeś gumę podczas przejażdżki lub przydarzyła się inna awaria? Zgłoś to, wciskając przycisk Naprawa na klawiaturze. Wybierz rodzaj usterki i przypnij rower do najbliższego stojaka rowerowego. Szczegóły trafią do nas i pomogą nam sprawnie przywrócić rower do ruchu.
Dopóki go nie naprawimy, rower pozostanie nieczynny i niewidoczny dla użytkowników. Jeśli skończyłeś przejażdżkę, zwróć Wavelo do najbliższej stacji. Przypnij rower do stojaka, używając blokady. Delikatnie ją dociśnij, sprawdzając, czy rower jest przypięty poprawnie. Spójrz na ekran, upewniając się, że rower został zwrócony. Ekran zabłyśnie na zielono i wyświetli komunikat „Dziękuję”. Jeżeli ekran zaświeci się na czerwono i usłyszysz dźwięk alarmu, dociśnij mocniej blokadę, poprawiając w ten sposób zapięcie. Rowery Wavelo są kompatybilne z każdym stojakiem rowerowym. Dzięki temu, jeżeli na stacji wszystkie miejsca są już zajęte, możesz zwrócić rower, przypinając go w dogodnym miejscu nieopodal stacji, bez żadnej dodatkowej opłaty. Z kolei za drobną opłatą możesz też go zwrócić wszędzie w obszarze systemu. Taki, zwrócony poza stacją rower pojawi się na mapie w aplikacji mobilnej oraz na stronie wavelo kropka p l. Użytkownik, który przyprowadzi go z powrotem na stację, dostanie nagrodę do salda na swoim koncie. Jak podobają Ci się nowe rowery miasta Krakowa? Znajdź nas na Facebooku i Instagramie i wsiadaj na Wavelo. Promocja rowerów Wavelo jest możliwa dzięki projektowi Velocita, realizowanemu przez Wydział Gospodarki Komunalnej Urzędu Miasta Krakowa w ramach programu Inteligentna Energia Europa.